W tę spokojną noc gromadzimy się w miłującej obecności naszego Pana, aby wznieść ku Niemu naszą duszę w akcie wdzięczności i poddania. Pod koniec tego dnia z pokorą i oddaniem ofiarowujemy nasze modlitwy, uznając dobroć i miłosierdzie Boga w każdej przeżytej chwili. Ta modlitwa jest nie tylko podziękowaniem za otrzymane błogosławieństwa, ale także aktem pełnego zaufania Jego mocy i ochronie. Prosimy Go, aby udzielił nam głębokiego odpoczynku, którego potrzebuje nasze ciało i dusza, abyśmy obudzili się odnowieni w Jego świetle. Zapraszamy Cię, abyś poświęcił całą swoją duszę tej świętej chwili. Proszę, bądź obecny od początku do końca filmu, nie tylko po to, by wyrazić swój szacunek, ale także by otworzyć drzwi swojej duszy, przyjmując łaskę i pokój Boży. Nie zapomnij podzielić się tym filmem ze swoimi bliskimi, aby razem udać się do Boga. Życząc sobie nawzajem i wszystkim dobrej nocy pełnej snu, w pokoju, w Jego miłujących ramionach. Niech ta modlitwa będzie schronieniem pokoju i spokoju, sposobem na oddanie się Jego miłości i odpoczynkowi. Ojcze Niebieski, gdy zapada noc, staję przed Twoją boską obecnością z sercem pełnym wdzięczności i czci. Dziękuję Ci głęboko za każde błogosławieństwo, które wylałeś na mnie w ciągu tego dnia. Patrząc wstecz, uznaję, że każda przeżyta chwila była prowadzona przez Twoją miłującą rękę i bez Twojej pomocy nic nie mogłoby się dokonać. Tej nocy klękam przed Tobą, prosząc o Twoją nieustanną obecność, ponieważ tylko w Tobie znajduję pocieszenie, siłę i kierunek. O Panie, Ty jesteś moją ucieczką i moim zbawieniem. Słowa są zbyt ubogie, aby wyrazić ogrom Twojej dobroci i wielkość Twojej istoty. Wszystko, czym jestem, jestem dzięki Twojej łasce. Ten dzień był pełen wyzwań, ale dzięki Twojemu miłosierdziu i mocy udało mi się je przezwyciężyć. Dziękuję Ci za każdą próbę, której pozwoliłeś mi stawić czoła, ponieważ wiem, że przez nie kształtujesz mnie, umacniasz i przybliżasz do siebie. W tej chwili oddaję Ci całe moje jestestwo, wiedząc, że tylko Ty jesteś w stanie uleczyć rany mojej duszy i odnowić mojego ducha.
Proszę Cię, Panie, abyś nadal prowadził moje kroki, gdy będę odpoczywał tej nocy. Niech Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, zaleje moje serce i da mi głęboki odpoczynek, którego pragnie moje ciało i dusza. Obym mógł oddać się Tobie z pełnym zaufaniem, wiedząc, że w Twojej miłości i ochronie będę bezpieczny i że gdy obudzę się o świcie, będę odnowiony, umocniony w Twojej łasce i przygotowany na stawienie czoła nowemu dniu. Tej nocy łączę się z moimi braćmi i siostrami w wierze, którzy cierpią na ciele lub duchu. Proszę Cię, abyś dał im pocieszenie w chwilach bólu, abyś wlał w nich nadzieję w ich walce i otoczył ich swoją ogromną miłością. Ty jesteś uzdrowicielem par excellence, jedynym, który może przemienić ciemność w światło, i ufam, że dzięki Twojej interwencji ich serca znajdą pokój. Na koniec, Ojcze Miłosierdzia, dziękuję Ci za dar życia, za Twoją stałą obecność i za niezliczone błogosławieństwa, które na mnie wylałeś. Chwalę Cię i błogosławię, ponieważ w Tobie znajduję prawdziwy pokój. Z wiarą w Twoją wielkość i sercem pełnym miłości powierzam się Twojej opiece tej nocy, ufając, że Twoja łaska zawsze będzie mi towarzyszyć. Panie Boże Wszechmogący, w tej chwili ciszy zbliżam się do Ciebie z sercem pełnym wdzięczności i czci. Dziękuję za każdą chwilę, którą pozwoliłeś mi przeżyć w tym dniu, za każdy oddech, który wziąłem, za każdy krok, który postawiłem pod Twoim boskim przewodnictwem. W każdej chwili czułem Twoją bliską obecność, prowadzącą mnie z miłością i mądrością. Dziękuję Ci głęboko, ponieważ pomimo trudności i prób, z którymi mogłem się zmierzyć, w każdej z tych chwil Twoje światło było moją latarnią, Twoja siła moim wsparciem. Proszę Cię, Panie, abyś włożył w moje serce zdolność przebaczania tym, którzy mnie obrazili, tak jak Ty, ze swoją nieskończoną miłością przebaczasz moje winy. Czasami ból lub gniew nas więżą, ale wiem, że tylko w przebaczeniu znajduję prawdziwy pokój. Pomóż mi żyć tak, jak mnie uczysz, z czystym sercem, gotowym porzucić urazę i przyjąć Twoją odnawiającą łaskę.
Niech moje życie będzie odzwierciedleniem Twojej miłości i miłosierdzia. W tej chwili odpoczynku chcę ofiarować Ci całe moje jestestwo jako ofiarę miłości. Dziękuję Ci, Panie, za ofiarę Twojego Syna, za Jego przelaną krew, która mnie odkupiła i dała mi nową szansę. Każdego dnia czuję się bardziej przynaglony, by Cię kochać i adorować, odkrywać Twoje dzieła w najprostszych i codziennych chwilach, rozpoznawać Twoją boską rękę w każdym działaniu, w każdym oddechu. Moje życie należy do Ciebie i pragnę, aby Twoja chwała zawsze się w nim objawiała. Wiem, że zostałem stworzony, aby żyć w Twoim pokoju, znajdować radość w Twojej obecności i chodzić w świetle, które Ty ofiarowujesz. Dlatego proszę Cię, abyś nadal prowadził moje kroki, zwłaszcza gdy staję w obliczu trudności. Bez względu na to, jak ciemne są noce mojej duszy, w Tobie zawsze znajdę rozwiązanie, siłę i nadzieję, aby iść naprzód. Dziękuję Ci, Panie, ponieważ Ty czynisz wszystko nowe i każdego dnia moje serce jest odnawiane przez Twoją miłość. Teraz łączę się z tymi, którzy cierpią, z tymi, którzy walczą z chorobą i bólem. Proszę Cię, abyś wylał swoje uzdrowienie na ich ciała i dusze, abyś dał im pokój, którego tak bardzo potrzebują. Niech poczują Twój miłujący uścisk, niech doświadczą Twojej uzdrawiającej obecności i niech pośród swojego cierpienia znajdą w Tobie pocieszenie. Ufam w pełni Twojej ochronie, Panie. Teraz przygotowuję się do odpoczynku w Twojej miłości. Wiem, że podczas mojego snu Ty czuwasz nade mną, kierujesz moimi snami i odnawiasz moje jestestwo. Moje zaufanie do Ciebie jest całkowite i oddaję się Twojemu pokojowi z pewnością, że podczas snu moja dusza jest pod Twoją opieką, a moje ciało znajduje spoczynek w Twoim boskim schronieniu. Chwalę Cię, wysławiam Cię i dziękuję Ci za wszystko, czym jesteś i wszystko, co czynisz. Niech Twoje błogosławieństwo spłynie na mnie, na moją rodzinę, na wszystkich, którzy mnie otaczają i na wszystkich, którzy potrzebują Twojego miłosierdzia. Amen. Dziękuję za poświęcenie swojego cennego czasu na dołączenie do tej pełnej znaczenia chwili modlitwy. Mam nadzieję, że te słowa i modlitwy przyniosły Ci pokój i zaufanie w nieskończoną miłość Boga. Jeśli uznałeś ten film za pomocny, nie zapomnij dać mu polubienia, podzielić się nim ze swoimi bliskimi i zasubskrybować kanał, aby nie przegapić przyszłych znaczących treści. Niech Bóg Cię błogosławi i zawsze strzeże w pokoju w swoich ramionach.